Cześć, ja jestem Mix Henry, a to jest pierwszy odcinek Let's Play Zenek Zombie. Yy, tak, yy, jako że musiałem zawiesić tak w zasadzie prawie każdą serię z powodu spalonej karty graficznej, tak więc yy, mam przyjemność zagrać w tą wspaniałą grę, jaką jest Zenek Zombie. Jest to mm, bardzo lubiana przeze mnie gra. Przejechałem ją parę razy, znam ją w stu procentach, tak więc mam nadzieję, że będzie miło wam się oglądało Let's Play. Dobrze, a więc y, zacznijmy od fabuły. <coughs> Czyli moje y, ulubione w grach, czyli czytanie dialogów.
Ja będę żoną, ja będę żoną.
Dobra, chodź, chodź.
Będę kobietą.
<laughs> Mówi teraz Dirt jakby co.
Siemanko.
No, gadaj, ty jesteś babką.
No to jak, mężu, kupisz mi te buty?
Y, y, czy ja zawsze muszę się o wszystkim dowiadywać ostatni?
Foch. Krr, twój brat miał rację, mówiąc, że powinnam wyjść za niego, a nie za ciebie. On przynajmniej jest bogaty i kupowałby mi co tylko bym chciała. No i co ty na to?
A, nie wiem.
Ech, za kogo ja wyszłam? Ty i to twoje poczucie humoru. Mam tego dosyć.
What the fuck? Har, har, har! Nareszcie będziesz moja, tylko moja! Har, har, har!
Zenek, no co ty tak stoisz? Ratuj mnie!
Aha. Ui.
Sorry, ale nie mogę.
No to pa, Zenek! Pożegnaj się z kochaną żądłe, y, żoną. Y, har, har, har. Zostaw ją i to natychmiast, słyszysz? No to chodź, odwag-, odważnisiu. No. Y, a to feller, nie doskoczę, ale ja ci jeszcze pokażę. No ty czytaj tego drugiego.
Nie ma sprawy. A teraz popatrz sobie po raz ostatni na żonę, bo wątpię, czy ją jeszcze zobaczysz. Har, har, har.
Ja nie mogę na tych dialogach, ja pierdolę.
No nie, teraz ją muszę ratować. A miałem układać puzzle.
Ale zajebiście fascynujące zajęcie, układanie puzli.
No, więc yy, tak, to jest świetna polska gra, tak. Zapomniałem powiedzieć, że to jest polska gra zrobiona przez Kalafior T K, przez Macieja Lamberskiego.
Zajebiste. To jest zajebiste.
Yy, tak, chciałem grać na trybie hardcore, ale muszę przejść całą grę, a jakbym miał przejść całą grę, to by mi się potem już nagrywać nie chciał. A szkoda, bo jednak yy, mm, może i gra stawia wymagania na poziomie hardcore, ale umiem ją przejść, tak więc no co, nowa gra. No więc tak, mamy Zenka i teraz tak, y, on się ogólnie nazywa Zenek Zombie. Y, jest zielony, ma zieloną y, koszulkę, skacze, chodzi.
No co ty?
Nie potrafi kucać ani patrzeć do góry. I teraz tak, y, no co, no zwinęli nam znowu babkę, jak to w każdej y, grze.
Nawiązaniem do ten, do Adventure Island.
No.
<laughs>
Tyle, że <laughs> tutaj nie jakiś kosmi-, kosmita, tylko że no właśnie, nie wiadomo kto to w ogóle był.
Kosmici. Nie spoileruj, nie spoileruj.
Dobra, ja, ja nie spoileruję. Nie wiadomo kto to w ogóle jest. Wiemy, że jedyną jego cechą jest to, że on y, się y, myli, jąka co chwilę.
Jąka. I strasznie się dziwnie śmieje.
No.
Har, har, har.
I teraz po pierwsze, fotorealistyczna grafika, no patrzcie, tu jest płotek za Zenkiem, a tu jest latarnia przed Zenkiem.
Teraz, teraz nie widać, a teraz nie, tak?
<laughs> No to teraz szukaj.
Dobra, idę. Dobra, ja, ja, ja mówię dziadkiem, ja mówię dziadkiem.
Dobrze, ale teraz tak. Y, odcinki będę nagrywać jeden poziom na odcinek, czyli że będą odcinki dość krótkie. Y, <laughs> tak myślę.
<laughs> Wolę jajcarskie.
Y, o, właśnie, pokażę wam fajny bóg. <laughs> Uwielbiam to robić. Powiedz, <laughs> no.
Dobra.
Y, tak czy siak, y, jeżeli odcinki będą krótkie, to się będą pojawiały w-, częściej, co jeden dzień albo co dwa dni.
O ile znowu coś się nie spieprzy w tym komputerze.
No. No więc rozmawiaj. Klawisz akcji. Enter. Cześć dziadku, nie uwierzysz co się stało. Ukradli Krysię.
Co? Ale ty! Nie może być! Hmm. A kto to właściwie jest Krysia?
Jak to? Nie, nie wiesz dziadku kto to jest Krysia? Przecież to jest moja żona.
Ach, Zenek, to już nie ten wiek, żeby wszystko pamiętać. Co? Ukradli Krysię?
No przecież mówię, no.
O rany, i co teraz? Wiem. Chyba już nadszedł czas. Tak, to odpowiedni moment.
Na co dziadku?
On mówi jak jakiś menel. Czy ja mówię?
<laughs> Ja nie mogę.
Fuck. Dobra, cicho.
Mów, mów.
Czekaj, bo nie mogę się wytoczyć.
Na inicjacji prawdziwego zombie z rodu Potwinów.
A co to znaczy?
Zaraz ci wytłumaczę. Bądź cierpliwy chociaż raz. A więc tak. Pochodzisz z rodu, którego reprezentantami byli wielcy ludzie, tacy jak Jan Wielki, Mały Max i wielu innych. Na pewno o nich słyszałeś.
Nie. <laughs>
Nieważne. Zachowała ich wielka odwaga. Zawdzięczali to swym nadzwyczajnym umiejętnościom. Teraz chyba nadszedł czas, abyś i ty stał się taki, jak twoi przodkowie. Stój teraz prosto i nie ruszaj się. Muszę cię wyruchać. <laughs> Do tego przystosować.
Oła, brzuch mnie boli.
Jebut!
Oła.
O.
O już! Teraz możemy przejść do teorii. By walczyć ze złymi mocami, nie wystarczy zwykły kij. Do tego potrzebna jest magia. Ja nauczę cię jednego z podstawowych czarów. Magicznej By użyć tego czaru, musisz przywołać krótkie zaklęcie.
Dobra, sorry.
Teraz możesz je wypróbować na tamtym maszcie.
Już widzę Let's Play z Raymana. No to zobaczymy, co się stanie. Elektrokula, naciśnij kontrol!
Źle to powiedziałeś to. Elektrokula! Teraz ty.
Wow, ale fajnie! To jest super czar, dziadku. A mogę strzelać seryjkami?
<laughs> Świetny dowcip, Zenku.
Yy, ale to wcale nie był żart.
Dobra, mniejsza o to. Po każdym użyciu tego czaru twoja siła magiczna słabnie i potrzebuje trochę czasu na odnowienie, więc nie możesz strzelać seryjkami. Aha, i na dodatek nie możesz używać magii w mieście.
O, szkoda. A szkoda, bo można by na przykład otworzyć yy, yy, bank.
Dobra.
Albo... <laughs> Uuu, szkoda. Ale to i tak jest lepsze od garz, ga, od gazrurki.
Gaz rurki.
No i to by było na tyle teorii, Zenku. Myślę, że moja nauka nie pójdzie na marne.
Jak fizyka w szkole.
<laughs> Dziadku, nie martw się, teraz na pewno odzyskam Krysię.
A więc goń tego łobuza. A jak wrócicie, to babcia upiecze wam placek.
<laughs> Z jajkiem.
<laughs> Dobra, zapierdalaj.
Dobra, no więc, dobra. Yy, yy, no więc co, mamy osiem żyć, yy, znaczy osiem zenków, osiem ludzików, jak ja to lubię mówić.
Dobra, idź dalej i komentuj.
Nie ma slow motion, na szczęście. Yy, no.
Na początku było. Na początku było, ale potem coś nie było.
I my za, przy każdym życiu mamy po pięć punktów zdrowia. Mamy też energię y, magii, której wam teraz nie pokażę, bo nie mogę, yy, bo jestem w mieście. Oraz y, diamenty. Dobrze, a więc to było tyle z tego odcinka.
Już?
No, to jest koniec etapu.
Nie mów. O ja.
No za chwilkę nagramy kolejny.
Dobra, bo ja się chciałem pośmiać.
Dobra, no więc to było tyle z pierwszego odcinka Let's Play Zenek Zombie. To było na tyle. Do zobaczenia.
Do usłyszenia. Kurde, zjebałem to. Chciałem to od razu z tobą powiedzieć.
Do zobaczenia. Do usłyszenia.
Do usłyszenia. Cześć.
Cześć!
No, teraz lepiej.